Cześć kochani, mam na imię Maja i dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o pieniądzach, czyli jak zaoszczędzić, zmieniając tylko i wyłącznie nasze nawyki. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Pierwsza i bazowa rzecz to kontrola naszych finansów, kontrola naszych wydatków, kontrola naszego budżetu. Właśnie, róbmy budżet na każdy miesiąc, wpisujmy na bieżąco nasze wydatki. W ten sposób będziemy wiedzieli, ile pieniędzy mamy, czy już przekraczamy budżet, czy chcemy wydać na to, czy może na coś innego. Decyzje będą dużo łatwiejsze. W związku z tym to jest dobra opcja, żeby faktycznie zadbać o to, żeby mieć na każdy miesiąc budżet i się go mniej więcej trzymać. Można to spokojnie robić w aplikacjach w telefonie, można to robić rodzinnie, jeżeli mamy wspólny budżet i wszyscy są na bieżąco, wszyscy wiedzą, na czym stoją. Kolejna rzecz to taka wskazówka, aby usunąć niepotrzebne subskrypcje. Dookoła zasypują nas serwisy streamingowe i serwisy streamingowe są super opcją, zwłaszcza dla minimalistów. Natomiast mamy ich często za dużo. Subskrybujemy Netflixa, mamy HBO Go, mamy Amazon Prime, czy nie wiem jak to się teraz nazywa, Apple TV i okazuje się, że płacimy za to wszystko i nie korzystamy z tego. A płacimy, bo po prostu to pobiera się z naszego konta co miesiąc. Dlatego warto kontrolować to, z jakich subskrypcji korzystamy i właśnie tylko te zachowywać, tylko te mieć. Tak samo jest, jeżeli chodzi o audiobooki. Tutaj też mamy Legimi, Storytel, BookBeat i płacimy za to wszystko, a korzystamy najczęściej z jednego. Nie jesteśmy w stanie po prostu pochłonąć aż tylu książek z aż tylu różnych miejsc. I fajne jest to, że serwisy streamingowe mają różne oferty i możemy sobie wybierać, możemy sobie zmieniać z miesiąca na miesiąc, tylko właśnie pamiętajmy, żeby nie mieć ich za dużo, bo po prostu płacimy za te, których tak naprawdę w ogóle nie potrzebujemy. Kolejna rzecz to trzymanie, przechowywanie niepotrzebnych rzeczy, czyli to, o czym bardzo dużo mówię na tym kanale, czyli decluttering. I tutaj polecam Wam te rzeczy, które Wam się nie przydają, sprzedawać. Bardzo dużo pieniędzy magazynujemy w naszych domach, w rzeczach, które mają wartość materialną, natomiast nie mają dla nas wartości ani użytkowej, ani sentymentalnej, ani wizualnej, żadnej innej, tylko i wyłącznie materialną, więc warto je po prostu spieniężyć. A komuś one mogą się przydać i to też jest super opcja na wykorzystywanie zasobów w świadomy sposób. Czyli sprzedaj, a zarobisz. Kolejna moja wskazówka to to, aby nie kupować rzeczy, które mamy prawie za darmo i płacić za nie pieniądze, skoro nie musimy. Tutaj dobrym przykładem jest woda.
Woda do picia, którą często kupujemy w butelkach i nie dość, że jest to szkodliwe dla środowiska, dla nas niewygodne, bo musimy potem te butelki przecież wyrzucać. A tak naprawdę wystarczy otworzyć wodę w kranie i w większości miejsc w Polsce ta woda nadaje się do picia. My od bardzo dawna pijemy wodę z kranu i jest dobra. Jeżeli lubicie wodę gazowaną, to można kupić sobie saturator, jest to <laughs> świetne urządzenie, uwielbiamy je. Czyli nie dość, że oszczędzamy pieniądze, oszczędzamy nasze ramiona, bo też musimy tą wodę przecież przynieść do naszego domu. Oprócz tego oszczędzamy też naszą planetę i nie produkujemy niepotrzebnego plastiku. A wystarczy otworzyć kran i ona leci sama. Czyli woda z kranu jest prawie za darmo, więc dobrze z niej korzystać. Tak samo niektóre rzeczy, na przykład zioła czy niektóre warzywa możemy sami hodować. I nie mówię tutaj o jakiejś super wielkiej hodowli, tylko o zwykłej bazylii na parapecie, o szczypiorku, o pietruszce, o mięcie. Nie musimy za każdym razem kupować nowej sadzonki i wydawać na to pieniędzy, tylko możemy po prostu zerwać z parapetu. Kolejna rzecz, o którą możemy zadbać, biorąc pod uwagę nasze wydatki, to starajmy się gotować sami. Starajmy się nie jeść bardzo często na mieście, nie zamawiać, ponieważ wychodzi to dużo drożej. Dzięki temu, że zaoszczędzimy pieniądze, nie jedząc właśnie w restauracjach, gdzieś w barach, nie zamawiając z dostawą do domu, to zaoszczędzimy te pieniądze i będziemy mieli je na wykorzystanie na jakieś super produkty, fajne, zdrowe, świeże, z których możemy przygotować naprawdę niesamowite dania i nie zawsze to zajmuje dużo czasu. Oprócz tego, że warto gotować w domu, to warto mieć też plan, czyli nie kupować niepotrzebnych rzeczy, tylko tyle, ile potrzebujemy do przygotowania danych potraw, oczywiście tam z zapasem, tylko możemy sobie rozplanować, co będziemy jedli w tym i tym tygodniu. I na tym też możemy zaoszczędzić bardzo, bardzo, bardzo dużo pieniędzy. I kolejna rzecz jest związana z promocjami, które dla nas nie zawsze wychodzą tak promocyjnie i fajnie finansowo, ponieważ często kupujemy skuszeni promocją, że właśnie dostajemy dwa produkty w cenie jednego, to zdecydujemy się właśnie na ten produkt, gdzie są dwa zamiast jednego. Wydamy tyle samo, co wydalibyśmy za jeden produkt, ale może lepszej jakości. I przez to mamy na przykład dwie nie do końca dobre jakościowo koszulki, które nam się szybko zniszczą, albo mamy jedną, w której możemy chodzić przez długi okres czasu. Kupujemy też często właśnie skuszeni promocjami rzeczy, których nie potrzebujemy, które nam się potem nie przydadzą, ale wydajemy jakąś sumę pieniędzy, oczywiście może mniejszą niż gdybyśmy chcieli to kupić za regularną cenę. Natomiast co to za różnica, skoro i tak nie będziemy z tego korzystać. W związku z tym warto faktycznie przemyśleć każdą rzecz i jak idziemy na zakupy, Czy to fizycznie, czy robimy zakupy w sieci, warto uważać właśnie na te promocje i nie wpaść w ich sidła i nie kupować zbędnych, niepotrzebnych nam rzeczy tylko dlatego, że są tańsze. Warto też świadomie korzystać z promocji 50% za drugi produkt i tego typu rzeczy, ponieważ czasem nie potrzebujemy tego produktu kolejnego, bo na przykład nie zużywamy aż tyle. W związku z tym kupowanie kolejnego tylko dlatego, że jest przeceniony i płacenie 50%, bo te 50% musimy jednak zapłacić, to zawsze nas trochę kopnie po kieszeni, a niepotrzebnie, bo w sumie moglibyśmy nie płacić i po prostu wyjść z jednym produktem, który właśnie potrzebujemy, a nie dwoma, z których jeden nam jest zbędny, ale kupiliśmy go taniej i czujemy się przez chwilę tylko lepiej, bo tak naprawdę to zadowolenie trwa chwilę, bo potem ten produkt nam zwyczajnie zalega, nie jest nam potrzebny, leży na półce i zajmuje nasze miejsce i w ogóle jest bez sensu. Oczywiście, jeżeli są takie promocje na produkty, z których korzystamy cały czas, które nam się przydadzą, które mają właśnie dłuższy termin przydatności do spożycia i będziemy w stanie je wykorzystać, oczywiście to jest fajna opcja, tylko właśnie chodzi o to, żeby korzystać z tego świadomie, żeby nie kupować tych zbędnych rzeczy. Jeżeli chodzi o zakupy online, to często też myślę, że zdarza nam się dobijać do darmowej przesyłki. Darmowa przesyłka jest na przykład od 200 czy 300 zł, brakuje nam 30 zł, więc dobijamy, a ta przesyłka kosztuje 8 czy 10 zł. Jedna rzecz to właśnie dobijanie do darmowej przesyłki, do której brakuje nam tak niewiele, ale okazuje się, że wydajemy i tak więcej, żeby właśnie do niej dobić, żeby przebić tą kwotę, nie wiem, 200 czy 300 zł. I przebijamy ją potem o nie 1 zł, tylko o 15, 20, 30 zł, które mogłyby zostać u nas w kieszeni. A wydajemy ją na produkt, który nam nie do końca jest potrzebny. I podobnie jest, jeżeli kupujemy rzecz tanią przez internet. Kupujemy coś za 15 zł, kupujemy coś za nawet 10 zł, a przesyłka kosztuje nas 8 zł czy 10 zł. I teraz pojawia się pytanie, czy warto właśnie przebijać to, żeby ta kwota zakupów była wyższa niż kwota przesyłki, bo jakoś nam leży na sumieniu to, że płacę za wysyłkę tyle samo, co za produkt, albo nawet więcej. No ale możemy zawsze zapłacić za cały rachunek po prostu mniej. Bierzmy pod uwagę tą kompleksowość, tą sumę koszyka, a niekoniecznie to, ile zapłacimy za produkt, a ile zapłacimy za przesyłkę. I jeszcze jedna rzecz związana z zakupami przez internet i tutaj też warto skupić się na tym, aby odsyłać rzeczy, które na nas nie pasują, które są niedobre, które nam się nie podobają, które to były pomyłką. Zdarza się, ale zostawiamy je, bo nie chce nam się, najzwyczajniej w świecie nie chce nam się odsyłać tych rzeczy, A moglibyśmy mieć za nie zwrot pieniędzy, więc to też jest dobre wyjście. A potem, jeżeli chodzi o ubrania, to na przykład i tak tego nie włożymy, bo nie podoba nam się, nie chcemy tego mieć. A bierzemy to na siłę, bo nie chce nam się, no najzwyczajniej w świecie nie chce nam się tego odsyłać. A nie kosztuje nas to ani dużo czasu, ani dużo pieniędzy, a właśnie pieniędzy możemy zyskać na tym zwrot. Także jeżeli coś nie wypaliło, jakiś produkt nie spełnia naszych oczekiwań, nie podoba nam się, to odsyłajmy go. I myślę też, że warto oszczędzać na produktach jednorazowych. To znaczy, możemy raz zainwestować w produkt wielorazowego użytku i dzięki temu nie kupować produktów jednorazowego użytku. Szybciutko nam się to zwróci, jeżeli przestaniemy kupować właśnie produkty jednorazowe. To tyczy się na przykład słomek do picia. Możemy kupić metalowe i dzięki temu już nie musimy kupować plastikowych. Nie dość, że to jest cudowne dla naszej planety, to jest też cudowne dla naszego portfela. To samo tyczy się wacików bawełnianych, które też możemy mieć jedne przez długi czas u kobiet, produktów przy okresie, kubeczki menstruacyjne, wkładki wielorazowe, podpaski wielorazowe, majtki menstruacyjne, to wszystko to są fajne produkty, ponieważ możemy ich używać przez długi czas i nie dość, że nie zaśmiecamy planety, to naprawdę dużo pieniędzy oszczędzamy. Produktów wielorazowych jest coraz więcej na rynku i właśnie jeżeli możecie mi pomóc, bo chciałabym kupić sobie taki patyczek do poprawiania makijażu, żeby nie używać właśnie jednorazowych i wtopiłam, nie podoba mi się ten wielorazowy. Jeżeli macie jakiś do polecenia, to proszę, napiszcie mi komentarz, bardzo chętnie skorzystam też z Waszych rad. Dobra, wracając do tematu. Jeżeli tylko możemy się przerzucić na produkty wielorazowe, to zachęcam Was do tego. Te produkty są też coraz lepszej jakości. To już nie są takie atrapy, które nie spełniają naszych oczekiwań, tylko właśnie spełniają, są naprawdę super w użytkowaniu, dużo lepsze w wielu przypadkach niż jednorazowe. I ostatnia rzecz, którą możemy zrobić, żeby zaoszczędzić pieniądze i w sumie oszczędzimy ich bardzo dużo, bardzo dużo. To zaoszczędźmy na używkach. Niby taka prosta rzecz. Wielu palaczom się mówi, że jakbyś nie palił, to byś miał już to Ferrari. Ale faktycznie co miesiąc możemy oszczędzić jakąś sumę i no wiadomo, nie będę już nikomu tłumaczyć, czy palenie jest zdrowe, czy niezdrowe, czy picie jest zdrowe, czy niezdrowe. Możemy zaoszczędzić dużo pieniędzy właśnie ograniczając wydatki na używki. I uwielbiam promocję, uwielbiam, oczywiście to jest ironia. Jak to było? 12 plus 12 piw?
Po co? Po co? Po co? Wszędzie można kupić alkohol, wszędzie w tym kraju można kupić alkohol, na każdym rogu. Miałam kiedyś tak, że w niedzielę, taka mała anegdotka, w niedzielę chciałam kupić mleko modyfikowane dla dziecka i nie mogłam znaleźć apteki w dużym mieście, bo w Krakowie aptek kilkanaście, żabka każda otwarta, alkohol, papierosy wszędzie. Stacje benzynowe wszędzie, wszyscy przyjeżdżali po alkohol. Dobra, koniec. To wszystko. Chcemy jedno piwo, to chcemy jedno, a nie 15. Mam nadzieję, że dzięki moim poradom oszczędzicie dużo pieniędzy i będziecie z tego zadowoleni. Trzymam za Was kciuki i życzę Wam powodzenia w oszczędzaniu przez zmianę nawyków. I oczywiście, jak zwykle, jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie okejki. Jeżeli macie jakieś swoje spostrzeżenia, swoje uwagi, swoje sposoby na oszczędzanie pieniędzy, to bardzo chętnie przeczytam je w komentarzach od Was. Chętnie też zasugeruję się Waszymi propozycjami na tematy do nowych filmików. Oczywiście mam ich całą listę, ale jestem otwarta na różne tematy, dlatego możemy coś wymyśleć razem. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, a podoba Wam się tematyka, którą tutaj drążę, to subskrybujcie. Do usłyszenia!